Sprawa Iwony Wieczorek. Słowa ojczyma zaginionej daja do ze SLYSZAL w nocy krzyk przed domem. Kilka miesięcy temu sprawa zaginiecia Iwony Wieczorek znów wrócila na tapet. Wszystko w zwiazku z nowymi doniesieniami, dzięki którym m.in. przeprowadzono sledztwo na terenie dawnej Zatoki Sztuki oraz zatrzymano Pawła P. i postawiono zarzut mataczenia. Przypominamy, sprawa Iwony Wieczorek. Koniec sledztwa w Zatoce Sztuki. Co odkryto? Prokuratura wydala krótki komunikat. Mimo to sprawa Iwony wciąż pozostaje niewyjaśniona i jest w niej znacznie więcej pytań niż odpowiedzi. W związku z znikomymi postępami najwięcej informacji na temat zaginięcia sprzed prawie 13 lat nadal czerpać można z książki Janusza Szostaka. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W pozycji Co się stało z Iwona Wieczorek dziennikarz śledczy zamieścił m.in. rozmowę z ojczymem 19-latki. Piotr Kinda nie ukrywał wówczas, że trudno mu uwierzyć w to, że kiedykolwiek nastąpi jakiś znaczący przelom w sprawie. Mama Iwony miała o to do mnie pretensje, ale jestem sceptyczny, wyznał, dodając, że zaginięcie Iwony mocno odbiło się na jej bliskich. Ta sprawa ciaży pod każdym względem od tylu lat. Każdy chciałby już je zamknąć. Gdyby był jakiś punkt zaczepienia, wszystko byłoby łatwiejsze. Dziś jednak każdy z nas jest mądry. Mówimy, przecież wystarczyło wziąć taksówkę z tej dyskoteki, analizował, rozmawiając z Szostakiem. Przypomnijmy, że ojczym dziewczyny twierdził, iż wczesnym rankiem, dzień po imprezie, na która ta się wybrała, przez otwarte okno słyszał dziewczęcy głos, który po imieniu wolał jego pasierbicę. Iwona, choć miała krzyczeć Adria, która Wieczorek zostawiła w drem klubie. Kinda jednak nie wyjrzał wtedy przez okno, tylko poszedł dalej spać. Uznał, że 19-latka najpewniej za chwilę wejdzie do domu.